Dlaczego nie zadawaliście żadnych pytań? Bo tak zostaliśmy wychowani. Bo takie wartości wynieśliśmy z domu, bo takie wartości wynieśliśmy ze szkoły. To jest wielka nauka, którą będziemy nieść razem z kolejnymi pokoleniami, że czasami w służbie ojczyzny nie należy zadawać pytań. Rzeczy powinny być oczywiste. Musimy je wynieść ze szkoły, musimy je wynieść z domu, a wynosimy je również z tych spotkań z wami, z tych rozmów z wami. To jest właśnie sens tego wszystkiego, co razem robimy. Niesienia tych wartości dalej. Profesor Bartoszewski zawsze zadawał pytanie, co by było bez Powstania Warszawskiego, bo przecież kiedyś toczyły się dyskusje na temat sensu powstania. My dzisiaj jesteśmy absolutnie pewni, że ta wasza ofiara, ten wasz heroizm zapewnia nam bezpieczeństwo. Bo dzięki wam wszyscy wiedzą, jacy są Polacy. Bo w kolejnych latach bali się podnieść na nas rękę. Ta ofiara absolutnie miała sens. Dzisiaj wszyscy to wiemy.
Subskrybuj po więcej.